Witam Was w kolejnym teście z kamerą wśród gratów. Dzisiaj na tapetę weźmiemy polskiego klasyka, polską hańbę, polski wstyd, czy może świadka historii. No, zresztą ocenicie sami, przed Państwem Polonez Caro Plus. Zaprezentowano go dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, a wprowadzono do produkcji pierwszego kwietnia. Odróżniał się od poprzedników głównie zmianami wizualnymi, e, takimi jak lakierowane, e, zderzaki, inny grill, blenda z tyłu, o czym opowiemy sobie w części o designie tego samochodu, czy też wnętrze, ale pojawiło się także sporo usprawnień technicznych. Na przykład zderzaki dostosowano do standardów bezpieczeństwa zderzeń skośnych, tak by spełniały je przy prędkościach pięć i siedem kilometrów na godzinę. Usprawniono również silniki. Wyobrażacie sobie, że sieczkarnię jeszcze z lat sześćdziesiątych z Fiata tysiąc trzysta tysiąc pięćset dostosowano tak, by spełniała normę Euro dwa? Do tego w standardzie wprowadzono hydrauliczne wspomaganie kierownicy. Zmianom uległa także geometria zawieszenia, co pozwoliło uzyskać większy bagażnik oraz lepszą przyczepność kół, co stanowiło problem w poprzednich modelach. Niestety zawieszenie tylne dalej oparte było o resory piórowe na dwóch piórach. Jest to zawieszenie no, tak samo jak reszta podzespołów mechaniki z dużego Fiata, czyli z Fiata z lat sześćdziesiątych. A to wszystko w dwa, do dwa tysiące drugiego roku. Ale z nowoczesności, no to znowu zderzaki zmodyfikowane i piękna blenda. Historia Poloneza Caro Plus zakończyła się dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące drugiego roku, kiedy z linii zjechał ostatni już Polonez Caro Plus, czyli w wersji kombi w niebieskim kolorze nadwozia. Czy był to powód do smutku? No raczej nie, jest to samochód wszechmiar przestarzały. Natomiast skończyła się pewna epoka, a ostatniego wyprodukowanego Poloneza możecie zobaczyć w Muzeum Wena w Oławie, co serdecznie polecam, myślę, że sam się tam wybiorę. A o silniku opowie przemiły głos z offu do jakichś zdjęć, bo niestety zepsuło się cięgno od maski i nie jesteśmy w stanie jej otworzyć.
Silniki z Caro Plusów to generalnie z grubsza były te same silniki O H V, które znaliśmy już z poprzednich Polonezów, ale D U F S O włożyło naprawdę dużo pracy, by je uwspółcześnić. No po pierwsze dodano jednopunktowy wtrysk Bosch, poza tym dostosowano je do normy emisji spalin Euro dwa, co już jest w jakiś sposób imponujące.
Ale także zastosowano hydrauliczne popychacze zaworowe, co nieco zredukowało to takie charakterystyczne klepanie starszych Polonezów, bimetaliczne zawory wydechowe, spawany kolektor wydechowy, a także drugi wentylator chłodnicy, który pozwolił pomóc z problemami przegrzewania się, jakie towarzyszyły tym autom. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku montowano także silniki jeden sześć z wtryskiem wielopunktowym Multec firmy Delphi z oznaczeniem G S I. Równolegle z wtryskiem jednopunktowym jeden sześć G L I, takim jak ja jeździłem. I te silniki osiągały moc od osiemdziesięciu czterech do siedemdziesięciu sześciu koni mechanicznych. No nie było to jakoś dużo, ale jeszcze na tamte czasy to nie była tragedia.
I jakkolwiek nie krytykować silnika Poloneza, to posłuchajcie tego. No, ochłap, O H V, sieczkarnia, brzmi po prostu dobrze. Najzwyczajniej w świecie ten basowy, lekko nierówny warkot, no, jest przyjemny dla ucha. I teraz temat najtrudniejszy w ocenie, czyli Caro Plus wizualnie. Jak odbierać to auto? Moim zdaniem jest to taka mieszanka tego jeszcze gdzieś tu w tej części widocznego, dobrego włoskiego designu z takim kiczem, tandetą też tych lat, w których on powstawał i tego, że on strasznie, strasznie udawał coś, czym nie jest, co jeszcze nie było aż tak wyczuwalne przy Caro, a tu już po prostu chamsko rzuca się w oczy. Bo te kolorowe, wyoblone zderzaki, ta bardziej wyoblona klapa, te spoilery, nie leży to w ogóle w tej budzie. Nie pasuje mi to i mnie to odrzuca w jakiś sposób, nie podoba się, nie jestem fanem tych rozwiązań. Jedyne, czego jestem fanem w Polonezie Caro Plus, to jest tylna blenda. Jako dzieciak pamiętam, że często widywałem Polonezy, chociaż wtedy jeszcze słabo się interesowałem autami i ta tylna blenda z dużym napisem jakoś tak po prostu rzucała mi się w oczy, zawsze przykuwała moją uwagę i taki amerykański sznyt, trochę jak w Daewoo Espero, bo no to w końcu Daewoo E F S O, no nadawał klimatu temu autu, nie oszukujmy się, to nie jest coś złego. A jak wygląda ten bagażnik? Otwiera się go cięgnem z wnętrza samochodu, nie ma niestety miejsca na kluczyk nawet. Nie mówiąc już o przycisku, no szanujmy się, to nie te lata i nie ta technologia. Sam bagażnik zaś jest e, dość szeroki, dość e, długi, natomiast jest bardzo płytki i ma wysoko ten próg załadunkowy. Tu jeszcze jest e, dodatkowo ograniczony wielkościowo przez znajdującą się w środku oponę, koło zapasowe. Natomiast w filmie na kanale u mojego kolegi Szymona okazało się, po tym jak sprawdziliśmy, że w zupełności się w nim mieszczę i nawet gdy się w nim położę, to da się go zamknąć ze spokojem. Także jeśli potrzebowalibyście samochodu do przewiezienia tak jednego średniej wielkości mężczyzny, dwóch trochę mniejszych może, to myślę, że w Polonezie będzie miejsce, bo jeszcze tam obok mnie, tak ktoś jakby się mocno skulił i był trochę mniejszy, to by też się zmieścił. Byśmy mieli podróż we dwójkę. I półeczka, która wygląda jak żywcem wyjęta z lat siedemdziesiątych. Gorzej Caro Plus prezentuje się z przodu, gdzie widzimy ten jego podzielony grill, te większe, wyoblone, wyglądające trochę jak napuchnięte, kolorowe zderzaki. A dalej widzimy no, to, co właściwie widzieliśmy od siedemdziesiątego ósmego, czyli samochód, który no, powinien przestać być produkowany najpóźniej na początku lat dziewięćdziesiątych, no czyli moim zdaniem z, z wczesnym wąskim Caro. No, całe Caro usiane jest takimi elementami nadwozia, które pasują tutaj trochę jak świni siodło, czyli na przykład ten kieruneczek. Wszystko jest przaśne i udaje, że ten samochód jest młodszy niż jest w rzeczywistości. Natomiast linia boczna, jak to w Polonezie, muszę przyznać, że mam do niej pewnego rodzaju słabość i ona akurat mi się podoba, nawet w Caro Plusie, chociaż wolałbym, żeby to był inny Polonez. Wnętrze Caro Plusa to jest zawsze coś, z czym miałem największy problem, bo osobiście jestem jednym z miłośników wnętrza z Borewiczów, z wąskich Caro i nawet szerokie Caro jeszcze miało dla mnie ten swój urok. Ale po no, półtora dnia jeżdżenia, jeszcze trochę mnie czeka, muszę przyznać, że zaczyna ono choć trochę do mnie przemawiać. Nie mówię, że się podobać, ale przemawiać. Na pewno poprawiona została ergonomia. Te przyciski na desce e, tutaj na tunelu środkowym są umieszczone dużo lepiej niż przyciski w starszych e, modelach, które były tu z boku skrzyni, gdzie obecnie znajdują się zaślepki, w których mogły być przyciski do obsługi szyb bocznych, a teraz jest tam przełącznik L P G i benzyny. Skoro tu już jesteśmy, to od razu mamy lewarek skrzyni biegów, który zarąbiście mi się podobał zawsze, jest pod kątem, wygląda sportowo i kozacko. Schoweczek dość spory, w miarę pojemny. Zmieścimy w nim jakieś mapy, jakąś książkę serwisową. Mamy Lusterko w zasłonie, zasłonce pasażera. Kierownica przypomina raczej te typowo polonezowskie. Jest słabo spasowana, w dłoni leży w miarę ok, ale są ogromne luzy. Poza tym manetki, które przypominają patyki do lodów, z typową tutaj fiatowsko-polonezowską sprawą, jaką jest manetka kierunkowskazów, a za nią manetka, którą jeśli popchniemy w dół, to włączy nam światła długie. I tu już polonezowski standard, czyli przyciski, no, które każdy, kto jechał jakimkolwiek polonezem, zna bardzo dobrze. Za kierownicą no, siedzi się specyficznie, bo jak zresztą widzicie po moich nogach, to ani pedały, ani kierownica nie są w linii fotela. Mm, raczej są odchylone <laughs> oba i też nie są w osi do końca ze sobą. Za to kierownica jest regulowana na wysokość, czego na przykład Mercedes Baleron nie miał, więc można powiedzieć, że Polonez miał przewagi. Poza tym duży, chociaż trochę wąski schowek. Tak samo od strony pasażera. Tu jest przycisk nitro, którego nie wiem do czego służy i boję się trochę dotykać. Ręczny, znany taki z tych polskich wyrobów, standardowy. Tutaj jest gniazdo zapalniczki i zegary. No największy dla mnie ból w Caro Plusie to są te zegary nieszczęsne. Może i mają kontrolki, może i są czytelne, ale są brzydkie. One są po prostu nudne i jadąc tym autem ja nie czerpię z przyjemności z samego tego wnętrza. Kompletnie mnie ono nie rusza. Nie jest ono brzydkie po głębszym zastanowieniu. Ono jest nudne. Ono jest nudne, a Polonez raczej mógłby być choć trochę ciekawy i mógłby cokolwiek tutaj oferować w tej kwestii. Z tyłu Poloneza właściwie jest dość wygodnie. Siedzę sam za sobą, za swoim ustawieniem fotela i jak się usadzę tak, jakbym siedział w czasie jazdy, to wydaje mi się to dość wygodne. Mam miejsce na nogi, e, mogę je też wsunąć sobie pod fotel, więc e, dałoby się tu przejechać jakiś nawet większy kawałek. Podobnie jest zapas na głowę, chociaż ta podsufitka tutaj e, trochę opada i jest taka tekturowa. E, w boczku drzwiowym mam też podłokietnik.
Jedynie przeszkadza taka pozycja z lekko uniesionymi nogami w górze, ale przy moim wzroście nie jest to tak znaczące, żeby miało to być przeszkodą w dalszych podróżach. I czuję się trochę jak w limuzynie, jak pewnego rodzaju dygnitarz, bo gdy się odchylę, ten słupek zasłania moją głowę, a ja dalej mogę obserwować, co dzieje się za oknem. Jazdy Polonezem dzień trzeci i ostatni, także pora na małe podsumowanie i test jazdy. Drugi już, ale uznałem, że warto nagrać go jeszcze raz, ponieważ podczas pierwszego testu jazdy, jaki nagrałem, byłem mocno krytyczny. Wynika to z tego, że generalnie po Polonezie spodziewałem się więcej. Z aut, do jakich go mogę porównać, no to jest Zastawa sto jeden Citroen Ami, z tych, którymi jechałem. Natomiast on bliżej mimo wszystko był mm, starszych jeszcze konstrukcji niż te z lat siedemdziesiątych, które miałem okazję spróbować. Oczywiście no, Ami to jest inna klasa i inna w ogóle specyfika pojazdu, bo to zawieszenie z dwa C V sprawia, że to jest nie do porównania z czymś innym. Natomiast yy, w Polonezie na pewno skrytykować trzeba zawieszenie. Te resory piórowe z tyłu kompletnie jakby nie tłumią nierówności, zwłaszcza takich pojedynczych i ostrych. Za to bardzo chętnie wpadają w takie bujanie i auto kiwa się na boki. Do przyzwyczajenia też jest pozycja za kierownicą. Ona jest specyficzna, bo tak jak w wielu konstrukcjach fiatowskich i fiatopochodnych, e, ma pedały bliżej, kierownicę tak ok i skrzynię biegów dość daleko, trzeba do niej lekko sięgnąć. No teraz już znalazłem taką, takie ustawienie, gdzie w miarę wygodnie mi się jedzie. No i też kierownica i pedały nie są w osi fotela, one są przesunięte na prawo, więc e, o tym trzeba pamiętać, jadąc e, tym autem. No i jest jeszcze kwestia hamulców, które raczej auto nam spowalniają niż zatrzymują w miejscu. E, do tego wczoraj, gdy spadły mocne deszcze e, i na wodzie stała woda, bardzo szybko Polonez e, po prostu zatrzymywał koła i wpadał w poślizg. No myślę, że tutaj też kwestia opon.
E, trzeba o tym pamiętać, ale to wszystko jest w obrębie specyfiki jazdy Polonezem. E, taka dywagacja o tych jego wadach nie do końca moim zdaniem po, jak po głębszym zastanowieniu ma sens. Ona mija się z celem, bo Poloneza nie kupuje się już jako tanie, bardzo tanie auto na co dzień. E, zwłaszcza że one teraz już podrożały, bo wszyscy zdajemy sobie sprawę z ich awaryjności, z braku komfortu, z przestarzałości konstrukcji i tak dalej, paliwożerności, wielu innych różnych takich cech. Poloneza kupuje się z sympatii lub takiej specyficznej mieszanki niechęci i pożądania do samej tej konstrukcji. To auto trzeba lubić i ja zawsze lubiłem Polonezy Borewicze, wąskie karo, one mi się podobały, ich wnętrza uważałem za piękne, natomiast do Caro Plusów nie czułem takiego e, przywiązania, bo i uważałem je za brzydsze i one generalnie były gorzej wykonane, te maszyny już były zużyte, to już nie było to samo, to już przestało być takie produkowanie auta i samym powodem do radości było to, że dajemy radę produkować jakieś auto w tamtych warunkach. No bo w czasach komunistycznych i samym początku e, wolnej Polski nie mieliśmy możliwości posiadać innych aut niż z bloku wschodniego lub z Peweksu. Potem pojawiły się bardzo drogie auta z zachodu, natomiast w czasie Caro Plusa to już była bardziej kwestia tego, że wstyd było robić coś tak przestarzałego. Ale no jest to pomnik pewnej epoki. I pod tym kątem na pewno jest to auto warte uwagi, bo ono nosi w sobie pewien taki ciężar e, historyczny. I ten ciężar tutaj jest e, na swój sposób e, istotny przy jego ocenie. My nie byliśmy w stanie wyprodukować nic innego, a fabryka w F S O musiała upaść, bo ona znajdowała się w centrum stolicy, nie miała jak się rozwijać. Daewoo to był przekręt na skalę międzynarodową, a mimo wszystko jakieś auto się jeszcze pojawiło do tego dwa tysiące drugiego. Więc pytanie, czy teraz je porównywać z innymi konstrukcjami z bloku wschodniego, czyli Dacią i Ładą, bo to bodaj jedyne konstrukcje, które na tym poziomie technologicznym jeszcze wówczas pozostawały w produkcji, na tym poziomie też jakościowym, czy porównywać je z ogólnie autami z zachodu, do którego wtedy aspirowaliśmy. Najlepiej go nie porównywać i gdy już minął ten u mnie szok i niezadowolenie z tego, że to auto jedzie tak, a nie inaczej, Zacząłem czerpać z tego po prostu radość i dzisiaj jadę tym samochodem, bawię się doskonale. Nie kupiłbym Caro Plusa. Kupiłbym wąskie Caro, przejściówkę albo coś jeszcze starszego. No to kwestia wnętrza tutaj jest taka, że przywykłem do niego i ono już mnie nie obrzydza, ale w ogóle mnie do niego nie ciągnie. Ono nie jest bardzo brzydkie. Jego największym problemem jest to, że jest nudne. Że tu się nic nie dzieje, że to wnętrze jest po prostu cały czas takie bez, bez, bez koncepcji, bez pomysłu. Samochód marki Daewoo F S O Polonez Caro Plus jest złym autem, ale doskonałą zabawką, fajnym pomysłem na taniego klasyka. I teraz jeszcze kwestia, czy Caro Plusa poleciłbym na pierwszego klasyka. Nie, nie, w życiu nigdy. E, właśnie jak ja wsiadłem do tego Caro Plusa, to no miałem takie poczucie, że co tu się dzieje w ogóle. Tutaj trzeba trzymać ten silnik w odpowiednich obrotach, bo cewka. Tutaj trzeba uważać na przechyły, bo miękkie zawieszenie. Tutaj trzeba uważać na dziury, bo zawieszenie ich nie wybiera. Autem się jeździ bardzo archaicznie i poza hydraulicznym wspomaganiem kierownicy, które akurat jest mega fajne i bardzo dobrze, że było w standardzie w Caro Plusie, to i poza pracą pedałów, to to nie jest współczesny samochód, ani samochód, który jeździ porównywalnie do współczesnego. Tutaj trzeba zwracać uwagę na wiele rzeczy i raczej na pierwszego klasyka poleciłbym coś innego. Eee, Citroena B X-a, może jakiegoś rzeczywiście Volkswagena, chociaż ja ich nie lubię. Eee, wiele różnych ciekawych e, pojazdów, e, nawet w niższej cenie da się wyrwać. Natomiast czy to będzie dobry pierwszy grat? Jeśli my szukamy takiej przyjemności trochę masochistycznej z jazdy, jeśli szukamy takiego, takiej siermiężnej walki z maszyną, która ma swój urok, Polonez nam to właśnie zapewni i dzięki Polonezowi na pewno poczujemy tę taką patologiczną stronę motoryzacji. W sensie poczujemy to, czego nie powinno być. Docenimy może bardziej współczesne konstrukcje.
I no właśnie, w polo-, żeby bawić się dobrze Polonezem, to jest kwestia nastawienia. E, nastawiony pierwotnie na to, że to będzie trochę gorsze, ale dość współczesne auto, e, byłem w szoku, e, jak bardzo niewspółczesne jest. Ale po nastawieniu się na to, że łe, to się buja, to się tam wymaga odpowiedniego traktowania, tam trzeba go najpierw e, e, wyczuć, żeby nim pojechać, te hamulce trzeba z wyprzedzeniem planować. Już się pojawia taki właśnie pierwiastek tej frajdy takiej, tego, że to się jedzie e, dla zabawy. I coraz częściej myślę o właśnie zbliżającym się zresztą Złombolu. E, I kurde, Caro Plus z klimą na pierwszy Złombol byłby fajną propozycją. Ale to właśnie trzeba lubić Caro Plusa. Ja dalej nie powiem, że lubię Caro Plusa. Dobrze się w nim bawię, ale dalej go nie lubię. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi w tym moim tutaj słowotoku. Że wiecie, o jakie wady i jakie takie subiektywne zalety mi chodzi. Jestem ciekaw waszej opinii, czy wy dobrze bawicie się w takich autach i czy takie samochody są dla was, czego wy szukacie w klasyku i czy jeśli mieliście jakąś styczność z Polonezem, to jak go wspominacie i czy zgadzacie się z moją opinią, czy może jesteście kompletnie innego zdania. Także tradycyjnie dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, że zostawicie subskrypcję, łapkę w górę, a do kanału naszego operatora dzisiejszego, do filmu, który nagraliśmy razem na jego kanał, czy do moich social mediów, takich jak Instagram i Facebook. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. Naprawdę was tam zapraszam, zwłaszcza do Szymona Irokeza, bo robi serio dobrą robotę, co prawda z nowymi autami, ale nawracam go na coś lepszego.